Cześć siemanko, witam w kolejnym odcinku na kanale Trenera Życia. Dzisiejszy trening poświęcimy na nowoczesne ojcostwo, czyli jak być dobrym tatą w czasach gender equality. Ten temat jest coraz bardziej aktualny. Jak być dobrym ojcem w czasach, gdy równouprawnienie płci staje się normą. Nowoczesne ojcostwo różni się znacznie od tego, co znali nasi dziadkowie czy nawet ojcowie. Obecnie coraz więcej mężczyzn chce aktywnie uczestniczyć w wychowaniu dzieci i dzielić obowiązki domowe ze swoimi partnerkami. Ale co to oznacza w praktyce? Jak radzić sobie z nowymi wyzwaniami i oczekiwaniami? W dzisiejszym odcinku postaram się to omówić na przykładach, podeprze to kilkoma badaniami i podzielę się z Tobą praktycznymi wskazówkami. Podpunkt pierwszy. Ewolucja ojcostwa. Na początek przyjrzymy się, jak zmieniała się rola ojca w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat. Jeszcze w latach sześćdziesiątych ojcowie często byli postrzegani głównie jako żywiciele rodziny. Opieka nad dziećmi i obowiązki domowe były uznawane za domenę kobiet. Ale czasy się zmieniły. Według raportu P E W Research Center z dwa tysiące dwudziestego roku liczba ojców, którzy aktywnie uczestniczą w wychowaniu dzieci, wzrosła o sześćdziesiąt procent w ciągu ostatnich trzydziestu lat. Coraz więcej mężczyzn korzysta z urlopów ojcowskich i dzieli się obowiązkami domowymi z partnerkami. Przykładem tej zmiany jest ruch na rzecz równości w opiece nad dziećmi, który promuje między innymi Norwegia. Tam ojcowie są zachęcani do korzystania z płatnych urlopów ojcowskich, a wielu z nich chętnie z tej możliwości korzysta. Badania pokazują, że dzieci, które spędzają więcej czasu z ojcami, są bardziej pewne siebie i mają lepszy rozwój emocjonalny. Nierzadko jest tak, że to mężczyzna w zabawie z dzieckiem, która często była demonizowana, przesuwa barierę i granice dziecka dużo dalej niż mama, wysoko je podrzucając czy wymyślając głupie zabawy i lądując na memach jako ojciec roku. Natomiast to przesuwanie tych granic pozwala dziecku na rozwój, na eksploatację ciekawości świata. I oczywiście należy zachować w tym umiar i nie skakać z dzieckiem ze spadochronu, jak ma kilka miesięcy. Natomiast ojcom należy pozwolić na to, żeby te granice przesuwali. I ostatnio moi bardzo bliscy znajomi powiedzieli coś takiego. Tata ma za zadanie przesuwać granice i pokazywać dziecku świat. Mama ma za zadanie doprowadzić do tego, żeby dziecko przeżyło tą interakcję z ojcem. I to jest całkiem dobre, skuteczne rozwiązanie. Warto pamiętać o tym, żeby na dzieci nie chuchać, bo między innymi te wychuchane dzieci tworzą te słabnące coraz bardziej dziś pokolenia. Dziecku trzeba pozwolić być dzieckiem. Podpunkt drugi. Jak gender equality zmienia ojcostwo? Równouprawnienie płci to nie tylko wyzwanie, ale także szansa dla ojców. W czasach gender equality rola ojca nie jest już ograniczona do roli głównego żywiciela. Ojcowie mogą i powinni aktywnie uczestniczyć w życiu swoich dzieci i nie muszą już czuć, że ich wartość jest mierzona tylko przez sukces zawodowy. Ale to również wiąże się z pewnym napięciem. W badaniu przeprowadzonym przez Harvard Business Review w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku czterdzieści osiem procent ojców przyznało, że czuje się przeciążonych, próbując znaleźć równowagę między pracą a życiem rodzinnym, czyli tak zwany work-life balance. To nie jest łatwe, zwłaszcza gdy oczekuje się od nich pełnego zaangażowania w obu sferach. Ważnym krokiem jest zrozumienie, że bycie zaangażowanym ojcem nie oznacza rezygnacji z kariery, ale znalezienie zdrowej równowagi. Czasem to wymaga od ojców elastyczności i otwartości na negocjacje z partnerką na temat podziału obowiązków. Ważne, żeby pamiętać o tym, że im bardziej zaawansowana kariera któregoś z rodziców, tym większy support i ciężar spoczywa na drugim rodzicu, mniej zaangażowanym. I bardzo często partnerzy stoją przed wyborem. Okej, mi idzie trochę lepiej w pracy, ja mam trochę większą szansę na to, żeby zapewnić nam dostatnie życie. W związku z tym ty przejmujesz większy ciężar wychowania dziecka. Jak wiemy, w świecie sukcesu coś takiego jak work-life balance do pewnego poziomu nie istnieje i nie funkcjonuje. Dlatego tak istotne jest, żeby budować jak najgłębszą i najczęstszą relację z dzieckiem. Bo za dwadzieścia lat jedyni ludzie, którzy będą pamiętać o tym, że brałeś nadgodziny, to będą twoje dzieci. Podpunkt trzeci. Jakie są korzyści z aktywnego ojcostwa? Aktywne ojcostwo przynosi korzyści nie tylko dzieciom, ale również ojcom. Badania z dwa tysiące dziewiętnastego roku opublikowane przez American Psychological Association wykazały, że ojcowie, którzy spędzają więcej czasu ze swoimi dziećmi, mają niższy poziom stresu i wyższy poziom satysfakcji z życia. Dla dzieci obecność ojca jest równie ważna jak obecność matki. Na przykład badanie prowadzone przez Uniwersytet Oksfordzki pokazuje, że dzieci, które mają zaangażowanych ojców, lepiej radzą sobie w szkole i są bardziej odporne na stres. Przy okazji warto wspomnieć o znanych osobach, które otwarcie mówią o swoim zaangażowaniu w ojcostwo. Świetny przykład to Dwayne The Rock Johnson. Wielokrotnie podkreśla w wywiadach, jak ważne jest dla niego spędzanie czasu z córkami i bycie dla nich wsparciem. To pokazuje, że można łączyć sukces zawodowy pełnym zaangażowaniem w życie rodzinne. I oczywiście nie jest to łatwe zadanie, bo i sukces, i rodzina wymagają dużo czasu, wymagają dużo poświęcenia i wymagają dużo energii. Warto pamiętać, że na każdym poziomie ty jesteś kowalem swojego losu. Ty odpowiadasz za swoją organizację czasu. Więc jeżeli chcesz być człowiekiem sukcesu i jednocześnie mieć rodzinę, śpij krócej, zarządzaj swoim czasem lepiej. Nie ma tutaj żadnego złotego rozwiązania. Należy samemu odpowiedzieć sobie na pytanie, gdzie jest złoty środek i gdzie jest punkt równowagi. Podpunkt czwarty. Jak radzić sobie z presją i wyzwaniami nowoczesnego ojcostwa? Nowoczesne ojcostwo to także wyzwanie.
Presja społeczna, aby być idealnym ojcem i jednocześnie odnosić sukcesy zawodowe, może być przytłaczająca. Dlatego tak ważne jest, aby otwarcie rozmawiać o trudnościach i szukać wsparcia. Współczesne ojcostwo wymaga elastyczności i otwartości na zmiany. Niektórzy ojcowie decydują się na pracę zdalną lub zmniejszenie liczby godzin pracy, aby spędzać więcej czasu z rodziną. To trudne decyzje, ale mogą przynieść ogromne korzyści emocjonalne i wzmocnić więź z dziećmi. Istnieją również organizacje i grupy wsparcia, które pomagają ojcom radzić sobie z nowymi rolami. Przykład to Fatherly, platforma, która dostarcza treści, wskazówki i badania na temat nowoczesnego ojcostwa, dając nam narzędzia, by lepiej radzić sobie z codziennymi wyzwaniami. Podpunkt piąty. Praktyczne wskazówki dla nowoczesnych ojców. Pokazuję kilka praktycznych wskazówek, które mogą pomóc ojcom w czasach gender equality. Numer jeden. Bądź obecny. To nie chodzi tylko o ilość czasu, ale przede wszystkim o jakość czasu. Odkładaj telefon i spędzaj czas na rozmowach i wspólnych zabawach. Nie ma gorszego sygnału dla dziecka niż powrót do domu i wzięcie telefonu do ręki. Pamiętaj, że dzieci zawsze nas naśladują, a nie słuchają. Więc jak zobaczą, że nie kierujesz całkowitej uwagi na dziecko, które jest do pewnego wieku całkowicie od ciebie zależne i jesteś rozproszony telefonami, uznają to za sygnał obniżonego poczucia wartości. Dlatego tak istotne jest, żeby rozumieć, że jak wracasz o tej osiemnastej czy o dziewiętnastej z pracy, czeka tam na ciebie mały człowiek i on ma jedno oczekiwanie od życia. On chce twój czas i twoją uwagę. Dlatego staraj się, jak wchodzisz do domu z pracy albo wracasz do domu skądkolwiek, kierować cały strumień uwagi, emocji i miłości na dziecko, bo ono bardzo dokładnie to zapamięta. Dziel obowiązki domowe. Wspólnie z partnerką ustalcie, kto za co odpowiada, aby uniknąć przeciążenia jednej osoby. Wiem, że to jest bardzo trudny temat i niewielu z Was potrafi prasować. Większość skupia się na wynoszeniu śmieci, ale naprawdę w domu jest tyle rzeczy do zrobienia na co dzień, że można spokojnie podzielić się obowiązkami. Nawet jeżeli nie umiesz naprawić kranu albo przykręcić drzwi od szafki, staraj się te rzeczy delegować, tak żeby zdjąć ciężar i presję ze swojej partnerki. Bądź otwarty na emocje. Nie bój się okazywać uczuć swoim dzieciom. Badania pokazują, że dzieci, które widzą emocje u swoich rodziców, dużo lepiej radzą sobie z własnymi uczuciami. Pamiętaj proszę, że dziecko spędza najwięcej czasu właśnie z tobą i ono cię obserwuje. Patrzy, co robisz i patrzy, jak reagujesz. I od ciebie uczy się behawioryzmu w tym wczesnym wieku. Ucz się na bieżąco. Nowoczesne ojcostwo to ciągły proces uczenia się. Czytaj książki, bierz udział w warsztatach dla ojców lub słuchaj podcastów na ten temat, których nie brakuje. Przykład Ryan Reynolds. Aktor i ojciec często dzieli się w swoich wywiadach doświadczeniami związanymi z wychowaniem dzieci. Mówi, że ojcostwo to niekończąca się nauka, ale także jedna z najbardziej satysfakcjonujących rzeczy w jego życiu. Podsumowując, wzywam do działania. Nowoczesne ojcostwo to ogromne wyzwanie, ale też wielka szansa na stworzenie głębokiej więzi z dziećmi. Równouprawnienie daje ojcom możliwość pełniejszego uczestnictwa w życiu rodzinnym.
A to może przynieść korzyści wszystkim członkom rodziny. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Jakie są wasze doświadczenia z nowoczesnym ojcostwem? Bardzo chcę poznać wasze historie i opinie. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górę. Dziękuję, że byliście ze mną po raz kolejny. Trzymajcie się i bądźcie najlepszymi ojcami, jakimi możecie być. Bo życie jest proste, sami je sobie komplikujemy.